Dlaczego Mateusz Spysiński, Prostak i Ham, Kerioner, łowca patologii i inni youtuberzy krytykują mnie i Marka? Zazdroszczą nam tego, co jest między nami. Radości, ognia pożądania, spontanizmu, emocji, umiejętności traktowania życia jak przygody. W ich życiu jest już tylko nuda i rutyna. Na zdjęciu Marek śpi, a ja cieszę się, że jest ze mną. Carpe diem. Cieszcie się z każdej chwili. Nie oglądajcie się za siebie. Nie żałujcie, nie zazdrośćcie innym. Nasza radość i szczęście zależy tylko od nas samych. W moim życiu też raz jest raz lepiej, raz gorzej, czasami wiele miesięcy, a nawet lat szukałam nowego związku, gdy jeden się kończył. Całe życie dbałam o siebie. Ostatnio trochę przestałam. Niecodziennie zabierali mi dziecko do domu dziecka. Każdy by się załamał inwigilacją i hejtem, w jakim żyję. Ale nie jest za późno, żeby to zmienić. Całe życie dbam o siebie i temu zawdzięczam mój wygląd. Szybko się regeneruję. dwanaście godzin snu i jestem jak nowa emotikon uśmiech. Często muszę tyle spać. Wiedzieliście o tym. Po prostu chcę być jeszcze ładniejsza. Na złość hejterom taka będę. Lato. Z okazji wakacji prowadzę zdrowy tryb życia. Moi widzowie tego ode mnie oczekują. Od pierwszego lipca mam nowe postanowienia. Z okazji wakacji bardziej dbam o siebie. Muszę dobrze wyglądać na moich filmach. Będę się nagrywać, jak pływam w morzu i na plaży. Chcę ładnie wyglądać. Moi widzowie tego oczekują. Ładna figura, twarz, skóra, włosy same się nie zrobią. Koniec z martwieniem się i stresowaniem. Co będę robić? W ogóle nie palę papierosów. Unikam alkoholu. Na przykład dzisiaj i jutro robię sobie dzień bez alkoholu. Piję alkohol tylko okazjonalnie, niewiele, najwyżej późnym popołudniem albo wieczorem, ani w południe, ani na noc. Ile piję alkoholu? Najwyżej jedno ciemne piwo, pięćset mililitrów, dziewięć procent, lub jego odpowiednik w innych alkoholach, o jednej porze dnia, a nie przez cały dzień w odstępach, jak robią to niektórzy. Nie częściej niż co od dwóch do trzech dni emotikon uśmiech. Czyli najwyżej dwa, czasem trzy razy w tygodniu. Od czterech do pięciu posiłków dziennie. Zdrowe dania. Unikam tłustych potraw, fast foodów, słodyczy, chipsów i tak dalej. Jem wszystko tylko żeby pod koniec dnia ilość kalorii i zapotrzebowanie na białka, węglowodany, witaminy i mikroelementy się zgadzała. Nie robię z żołądka śmietnika. Nie mieszam potraw, które fermentują w żołądku, na przykład mleko i ogórki kiszone i tak dalej. Zgrabny brzuszek nie lubi nadmiaru dozowanych napoi. Dbam o perystaltykę jelit, razowe pieczywo i tak dalej. Ruch i sport, gimnastyka, rower, pływanie, spacery.
Świeże powietrze, odpoczynek na łonie natury, las, góry, woda, słońce. Dużo snu w rozsądnych godzinach. Nie chodzę spać nad ranem. Regularne życie seksualne emotikon uśmiech. Pozytywne myślenie, dobry humor, zapobieganie depresji i lękowi. Pasja i tworzenie, moja kariera blogerki, youtuberki, moje zdjęcia, filmy, grafiki, reklamy, teksty, imprezy, które organizuję i tak dalej. Praca i odpowiedzialne życie. Odbieram i odpowiadam na listy polecone, pracuję, dbam o siebie, rodzinę i o dom, bronię się i zapobiegam problemom, żeby nie żyć w lęku i tak dalej. Metoda małych kroków do przodu, codziennie trochę sprzątam, trochę działam, coś robię, żeby układać moje życie i przyszłość jak mozaikę, tam gdzie odpadną kafelki mozaiki dokładam nowe. Takie postanowienia mam zawsze z okazji wakacji, ferii zimowych, świąt, Nowego Roku i tak dalej. Wam też radzę tak robić. Moi widzowie, czytelnicy i internetowi obserwatorzy oczekują ode mnie urody, ładnego wyglądu, kondycji i dobrego humoru. Uśmiechu, pozytywnej energii, chcą widzieć, że radzę sobie z problemami. Muszę przestać się zaniedbywać, martwić, użalać się nad sobą i złościć. Moja konkurencja zawodowa, ludzie o innych poglądach politycznych, troll, hejtercy i stalkerzy. Może zamiast czuć do nich gniew, żal czy współczucie trzeba im pomóc zrozumieć, że w życiu radość daje tworzenie, budowanie, nie tylko samotne działanie, ale z innymi. Zamiast krytykować hejtujących mnie youtuberów będę im proponować pomoc i współpracę. To jedyne dobre rozwiązanie konfliktów z innymi ludźmi. Chcę być pożyteczna i dbać nie tylko o siebie, ale i o otaczających mnie ludzi i świat. To ważny element naszej urody. Wewnętrznej urody.